Siemanko, witajcie, ja jestem Arex i dzisiaj ze mną jest Emil.
E, siemaneczko, siemaneczko. Ja mam halabardę.
Tak, ja mam dynamit i mam nowego blunderbusa i mam naboi.
Shotgun, shotgun, w skrócie shotgun.
No to shot. To wiem, to... No i, i, i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku. Tak. Jesteśmy dziś w kolejnym odcinku. No i, no i dzisiaj będzie, pójdziemy sobie pokopać.
No, znalazłem taką fajną wyspę.
No i to, jesteśmy teraz na tej wyspie w cave'ie, jak widać. No i w niedzielę raczej będzie livestream. Wrzucam to w niedzielę i w niedzielę też raczej będzie livestream z, z przygód z Arexem.
<laughs>
Co się stało? Okej. Takie, co się stało? A ja tego creepera nawet nie widziałem. Kurde.
Nie, to nie był creeper, to dynamit.
Jaki łeb.
<laughs> Bitch, bitch please.
No, naprawdę dynamit wywaliłeś.
No.
Ja nie mogę. A jak widzicie, mam katanę.
Ale ja mam...
Tam.
Katana jest słabsza. Ja mam halabardę i ona jest silniejsza.
No i co?
piętnaście damage'a.
No i co z tego? Jakiś problem? Katana jest też fajna.
dziesięć obrażeń.
No, oje.
Zwy... Żelazna kat...
Jakiś problem.
Żel...
A wali mnie. Pół H P? Nawet więcej. Pół H P i, i pół serca. A co to jest?
Jakie... Jak... No.
Ale, ale ciemno. Masz może pochodnie? Czekajcie.
Mam. Weź sobie...
Daj mi jedną.
Weź sobie stąd.
O, można z nią chodzić. I po co stawiać pochodnie?
No. Ale szkoda, że... Szkoda, że nie można mieć e, dwóch rąk, co nie? Że, dwie, że w jednej trzymasz pochodnie.
No, właśnie próbowałem wgrać ten mod, ale to jest, on jest trochę zbugowany. Jak ja go wgrywałem i włączam Minecrafta, to on mi się wyłącza. Jak włączam świat, nie? Jakiś. To mi się od razu włącza Minecraft cały. Ja nie wiem, jak wgrać. On się nazywa Ma Mine i, i Blade, coś takiego. Tak, tak.
Mhm. E, wiesz, jaki jest fajny e, mod?
No.
E, Orespawn, co nie dodaje czy, takie epickie bronie, co nie? Norm
Wow, ale ten cave jest ogromny, o stary. Dawaj, idziemy pod górę, a potem w dół pójdziemy.
no, bo ja znam taki e, epicki mod e, i on i się nazywał Orespawn mod. Dodaje nowe bossy, nowe moby. Mały pająk!
Wow!
Malutki.
Ale fajny.
Uważaj, zielony to jest.
Czy, a co to za różnica jest?
E, bo to jest... Bo, bo to ja mogę nazwać to sweetness.
A.
Co nie taki bardzo szybki. Żliwko.
A jest jeszcze, to ja tu postawię na razie pochodnię, zaraz ją zniszczę.
Jakby co mam w cr- crafting w ekwipunku?
A, no to bez lipy jest. Chyba też sobie skraftuję halabardę, ona jest lepsza. Ale katana, ale katana o wiele szybciej atakuje.
Koniec.
I, i, ja, szybka jest ta? Y, jak ona się tam zwie? No wiesz.
Halo, warto da?
No. Bo, bo...
No. E, oś, minus osiem attack speed.
Aha. Spoko.
A ty?
Ty! Żelazna katana zajmuje, zadaje chyba nawet mniej, mniej niż żelazny miecz, lol. Yy, moja, moja ma sześć ataku. Yy, szybkości, nie? Fuck, dobra, dam zamiast dynamitu. Ej, gdzie ty jesteś?
E, myślałem, że się zrobi większy.
Gdzie ty poszłeś? Czekaj, ty P M. Yy, jak...
Nie, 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 już idę.
Czekaj chwilę, daj na chwilę na siebie najechać. Chcę coś zobaczyć. Aha, czyli czekaj. Którym się zmieniało wygląd tego yy, jak damage indicator?
Ty nadal... E, chyba... Czekaj, opcje... Opcje sterowanie...
Oj. G. Kurde, ja chcę to zmienić właśnie. Fuck. Czekaj, dobra, ja też popatrzę w sterowaniu, czekaj. Zoom? Lewy control, voxel map, open craft, camping, craft, K. Open inventory, reposit, ascend, break, open dynam... Dynam... Kurde, nie ma. Komenda, zoom, wybierz bloki z gracza. Nie no, nie ma, kurde.
Nie, zmień sobie... E, tam, gdzie jest period, to zmień sobie... E, i to jest zmiana.
Ale gdzie per... Jaki period? Gdzie period jest? Co?
No... Ej, czekaj, bo ja...
No gdzie jest ten period? Ej, no, ej, no szybko mów. Co ty, gdzie jest ten period?
No, period... W, e, s- w, to jest, no, w sterowanie i tam jest coś takiego. E, Reposit mob portal right. I to, I to jest właśnie do zmiany d- damage indicatora.
No, a ja mam... Mam po polsku. Ja mam po polsku, ja nie wiem, jak to, gdzie to, gdzie ty to masz?
Wszystkie komendy po polsku.
Re, period, no dobra, ale gdzie jest period? Co? Tutaj pisze period, ale gdzie jest ten period?
No ej, halo, gdzie na klawiaturze masz period? Czekajcie, cięcie, ja to ogarnę. Dobra, jesteśmy, o, zmieniłem to w końcu. Dobra, możemy iść, proszę. Zombie, zombie zginął. Ach, dobrze, idziemy, chodź Emil. O, mały gówniarz! Gówniaku. Dżunglę. Fuck, więcej!
Kolejny mały...
Fuck!
Więcej gówniarz.
Zginę, zginę niedługo. Ma, kurde, muszę sobie zrobić trochę seta. Jak wróci, wrócę do domu.
A, zostawiłem pochodnie. I spadłem.
Koniec kanionu. Nie, nie zauważyłem tego, jak ja ślepy. Żelazo jest moje tutaj. Zajmuję sobie. Dobra, chyba wracamy do domku. Nie taki krótki odcinek zrobimy. Jeszcze coś tam w domku porobię. I niedługo, chyba w trzecim odcinku może zaczniemy już, może zaczniemy, może już zaczniemy, może budować. Zaczniemy budować e, pomieszczenie, gdzie będziemy, gdzie będę mieć swój statek i tam będzie, zbuduję, zaczniemy budować też statek.
Ale jak... Bo ja nie wiem za bardzo, ja, ja nie znam się na statkach, co nie?
Dobra, ej, to dawaj, wracamy do domku. Wracam do domku.
Ja jestem.
E, ja się teleportuję. I... O, ale ja mam, ja nie mam tak mało żelaza. O fuck. A to sobie zostawię lepiej. To odłożę. W ogóle mam jakieś złoto, w ogóle złoto nie mam, naprawdę musimy mieć na jakie, na co, do, do kopalni, co do węgla nie ma? A, to wystarczy.
Ale na co ci, co? Ale na co?
No do kopalni musimy na live iść, jak chcesz. Dobra. Więc, więc może kończymy ten odcinek, co Emil? Dobra.
Trochę za szybko, bo...
Nie no dobra, krótki odcinek, dobra. Więc to na tyle w tym...
Dobra, może jeszcze dzisiaj nagramy, co?
No dobra, więc to na tyle w tym odcinku. Cześć i nara.
No, papa.